Muszę ci przerwać, bo szkoda czasu i słów. Czy mówisz, że ściągnąć grzeszników chcesz tu? Albo rany dać przez bramy niebios ścierwą przejść? Sorry, słonko, lecz nie zmienisz tego, jak jest. Bo piekło jest wieczne, czy to ci pasi, czy nie. Było postępować lepiej, a nie płonąć za grzech. Czarno-białe przykazania, wystarczy ich nie łamać. Posmażą się tam ciut, aż zabijemy ich znów. Wyluzuj maleńka i głębszy weź wdech. Sugeruję, że śmiercią nie należy się śmierć? Czy wygrali, czy przegrali, podział jasny jest. Dobro i zło za grzechy swe ciel. Yeah. No i w sumie wiesz, taka kwestia jest też, że tych z nas, co boskie święcenia mają, eksterminacje po prostu bawią. Na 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 i solówę se gram! Na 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 na. Bo piekło jest wieczne, czy to ci pasi, czy nie. Było postępować lepiej, a nie płonąć za grzech. Czarno-białe przykazania, wystarczy ich nie łamać. Posmażą się tu ciut, aż zabijemy ich znów. Piekło jest wieczne, kurwy, i z reguły ma sać. Skończ i wywóz męczy dupy, no bo nie masz tu szans. A jak wyjść ci się nie śpieszy, to o jednej wspomnę rzeczy. Ta decyzja nas bardzo cieszy. Eksterminację dało się przyspieszyć. Kurwiało mnie to, że cały rok bym miał czekać. Nie minął tydzień, ja wiem, lecz za pół roku znowu fan.